Heniek! Heniek! Stój! Słuchaj. Dobromir szarpnął zacieru wczoraj, chłopie. I M Z-tą we, we mnie wleciał. W szpitalu leży. A na mleczarni robota jest, chłopie. Silnik od mieszadła się spalił. Słuchaj, zostaw tą robotę, weź narzędzia, chłopie, i jedź tam do tej mleczarni, bo ciotka Brygida, chłopie, już tam płacze, że śmietana nie będzie wyrobiona. Co? Nie, ze mną jest wszystko w porządku, trochę mnie, mnie stopa boli, chłopie, z krzyżem. Ale Dobromir w szpitalu leży, chłopie, a M Z jest rozwalona. O mi się nie martw, ja się wyliżę. No to ruszaj mi się tam.